Zawodnicy Śliwiński Sports właśnie zaraz podejmą próbę wstania, ale Miki przed chwilą powiedział, że nawet nie zaczął spać, a już musi wstać. A zaraz samolot, bo dzisiaj zaczynamy akcja podbój Rafa Nadal. Tak jest, Minia. Pokaż się. Oj. Dopiero po Buderos. Mixon. E. O! Jak tam? Czujesz, gościu?
Dobrze.
Walka będzie?
No.
Dzisiaj może Rafa będzie, co? Pionę mu przybijesz? Pokażesz jego, pokażesz jemu swój magiczny serwis. I jak się gra skróty w Polsce, co?
Na pewno.
Gościu?
No.
Tak?
No.
Tak. Jak tam się czujesz?
Na razie dobrze.
Jest git. Przygotowana do walki, dwie kategorie. Ostro będzie. Dzisiaj trening zrobimy, tak?
No.
Będzie się działo. Rakiety przygotowane z tyłu. Pięknie. I taczka jest.
Jest.
Śliwiński Sports wchodzi do samolotu, który leci na Majorkę.
Majorkę. Tato, weźmiesz...
Dowód trzeba wziąć. Elegancko. Prince. Ulubiona firma ekipy Śliwiński Sports. Prince Hydrogen. Hydrogen. Jak mija nam podróż, widać, że ranne wstawanie nie wszystkim wychodzi na dobre. Do zobaczenia już niedługo na Majorce. Coś musisz powiedzieć.
No wy możecie. Lądujemy na Majorce.
Zaraz będzie lotnisko, już wypożyczalni samochodów.
Aha. Leciało się bardzo krótko. Tyle. A ty wypożyczasz jakiś samochód?
Uwaga. No, my, my, uwaga.
Tyle to, co do Barcelony z Hiszpanii.
O, ładnie.
Nie no, Barcelona jest nie w Hiszpanii. No wiem. No, no bo do Barcelony z tatą jechaliśmy samolotem dziesięć minut.
Dobra, wystarczy. Co? Jak?
Rozwala.
Wrażenia?
Źle.
Co?
Nie za... No dobra.
A ciebie?
Tak sobie.
Dlaczego?
Nie wiem.
My mamy korty do padla. Jeszcze niektórzy rozgrzewają. Chyba przed turniejami. A tu mamy korty z mączki.
Napchałeś w kieszeń wodę?
Oni już grają mecze.
No co to jest? Sztuka. Tu możemy zobaczyć sezon. To jest taki, taki, taki normalny rynek.
No tak, nie? Nowy Rafał Nadal. Polski Rafał Nadal.
Proszę bardzo.
Uwaga, uwaga. Teraz pokaż.
No teraz przesadziłaś.
Mama Sitka, Kebonitka, Helga Bresela Sasitka.
Jest za krótka, żebym zrobiła krzyżyk.
No człowieku, zrobisz i nawet kółko i krzyżyk na raz.
A ja nie umiem tak.
Proszę bardzo. Mama, pokaz.
Ja nie umiem.
Ty zęby zaraz stracisz.
Pokaz. Pokaz.
Czekaj, daj mi się rozruszać. <laughs>
Tempo niezłe. Jest, Sylwek Stallone.
To co mi kupujesz?
Ale słabizna. Miśka lepiej. Teraz Miśka, dawaj.
A ja?
Pokaż Miśka.
O, Miki jest najlepszy.
Tak. Uwaga!
Hop, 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 hop.
O!
Zobacz.
Kurde.
Aj, dobre to było.
A ja nie umiem tak. Ja umiem. No nie!
Aj, aj, aj.
Znowu nie wyszło.
Nerwy przed kamerą.
Tak.
Teraz Miki.
Ale chicken, o, ale chicken już tutaj. Chicken se złamał coś.
No kurde. Au!
Aj.
No co ty machasz? Co ty chcesz się uderzyć?
Krzyżaczka. Mamo.
Nadala tylko. Ten, dawaj, jedziemy, rzucaneros. Miśka. Gramy rzucaneczkę. Nasza ulubiona. Na jedno pole może.
No właśnie, na to grajmy.
Dawaj. Jazda.
Mocne, nie?
Out.
dwanaście.
Chickenos. Trening padla. Tenisa zaliczony.
Oj, przepraszam.
Jest. Czas jechać do hotelu. Normalnie. Teraz drugi.
Jarek zdejmij. Nie!
Nie idziesz się kąpać, ty.
Jesteśmy właśnie w naszym miejscu zamieszkania.
Idę się kąpać. Ale niebieska woda.
Oto nasz hotelik. Tutaj. Pięknie. Plaża jak w Łebie. Niebiesko. Królewsko. Widzisz? Fingers.
Chyba mi taka, taka kulka.
Ale giga! Miki, chodź zobaczyć! Co?
A Miki już wjeżdża do wody.
O kurde! Zobacz, jakie giga! Jak...
Kuleczki jakieś giga mamy. Pieseczek jakiś.
Dobra, możemy... A jaka tu jest giga?
O.
A tu te! Tu są meduzy!
Nie rzucaj tego tu!
Nieźle.
Tato, meduzy tu są!
Także bardzo ładnie się zapowiada. Nerwy przed wyjściem.
Lekko. Bardzo.
No. Nerwy?
You can go there. And
No.
Jest.
everybody, when we call the countries, after the pictures with the media, please go to this way to get accreditation cards and the gifts for our sponsors.
Będziecie późno, bo zgodnie z literą A, B, C, D.
Mhm.
And they stay on the court with us in the corners.
Dopiero później.
We will be
Jakiś gość?
C, D, E, F, G,
stay around all, all the countries,
E,
H, I, J,
so don't go back,
G, H, I,
K.
okay?
A to daleko
J, K.
Sandra, you can explain him.
będzie.
Daleko, no.